Siemano, witam was wszystkich w drugim odcinku z Minecraft klasycznie, czy tam Minecraft zagrajmy, no zobaczymy, jak to Kamil nazwie. Słuchajcie, dzisiaj na tym materiale, tak jak widzicie po miniaturce, zrobimy sobie tą moją bazę początkową. Zrobimy sobie tutaj ścieżkę do niej z jednej albo z drugiej strony, ale chyba z tamtej strony zrobimy. Z tej? No, z tej będzie fajnie to wyglądało. I ozdobimy sobie te wejście. Bo to jest moje takie legendarne miejsce. Tutaj zaczynałem, tak jak sami widzicie, są wszystkie skrzynki, case'y początkowe. Tu Kamil wszystko działał. Ubierzmy sobie seta i będziemy działać. W poprzednim odcinku nie pokazywałem wam, jakie mamy enchanty. Mamy trzy, wydajność pod wodą, ochrona cztery, niezniszczalność trzy, naprawa ochrona cztery, niezniszczalność trzy, spodnie mamy fajne, ochrona trzy, łagodny upadek cztery, naprawa i niezniszczalność trzy. To jest też spoko. Klatę musimy naprawę dodać do niej i jeszcze zrobić wydajność i naprawę do hełmu. Ale to wszystko będę się bawił, jak będę mieć wieśniaków. Gdzieś tutaj zrobię z nich farmę i tam będę z nimi się bawił tymi klasami, no i różne takie właśnie enchanty zbierał. Muszę sobie wyłączyć czat, bo zauważyłem, że jak włączam actiona, no to jakiś błąd mi ciągle wywala na czacie OpenGL, a jak jest wyłączony action, to wszystko jest spoko, więc z minem nic się nie dzieje. I do tego projektu będę potrzebował, moi drodzy, mm-hmm, dębowych pniów, ale chyba mamy malutko i trzeba iść pościnać drzewo, tak mi się zresztą będzie wydawało. No, trzeba iść na drewno. Dużo jest drewna, ale innego rodzaju, więc idziemy Z ściąć coś. Siekierę też mamy spoko. cztery trzy trzy i tu mamy cztery trzy trzy. Szczęście na siekierce, nie wiem po co. Może przy liściach, żeby jakieś te dropiły. Powiedzcie mi. Tam pójdziemy do lasu, nie będziemy stąd zbierać. O, jabłka i sadzonki, może na to też szczęście jest, bo tak to nie widzę zastosowania. Po co jest szczęście? Mogłem sobie zrobić nożyce, bo chcę ustawić liście pod oknem, bo one fajnie falują. I w oknie, w domku ładnie to wygląda, jak się wygląda. <laughs> Ładnie wygląda, jak się wygląda. Ej, no to jest las brzozowy, dlaczego? No, na brzozówkę trafiłem. To trzeba gdzieś tu w okolicy polatać, żeby nie oddalić się od domu. Bo nie, no mam kompas, to mogę iść nawet w pizdu. Tu są świerki się zaczynają. Tu jest strasznie zimowy biom, znalazłem. Jest ładny w okolicy, ale jest ciężko, bo jest zima. Wszędzie zima. Gdzie nie pójdziesz, to jest zimowy biom. I trzeba troszeczkę kilometrów porobić. I muszę jeszcze raz ten twierdzę znaleźć. Nie twierdzę. Portal do Endu. O, portal do Endu muszę jeszcze raz znaleźć. <laughs> Bo jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, smoka zabiłem, co wam mówiłem.
Smoka zabiłem, wszystko jest w porządku, ładnie, ale co Kamil zrobił? Nie zrobiłem sobie screenshota koordynatów w portalu, gdzie on jest, żeby potem zrobić metro do niego albo autostrady na elytrę. No nie zrobiłem tego, no niestety. I zastanawiam się, co robić, czy autostrady pod elytrę pod ziemią, do właśnie tych takich wszystkich miejsc, czy robić to inaczej i nie robić autostrady. O, krowy tu mamy, fajnie. Nie robić autostrady, tylko metro na łódkę i lód. Bo to jest też takie, co się człowiek, no powiem wam, że w majnie szybko się można poruszać tym, tym metrem z lodu i z łódki. A jedwabny dotyk mam jeszcze na tym, na łopacie z wydajnością, to to jest, można fajnie pozdobywać właśnie trawy do projektów. Zetnijmy z tego, nie wiem ile potrzebuję, troszeczkę dosłownie, ale bym sobie tu postał, żeby sadzonki zdobyć, bo nie mam sadzonek właśnie z dębu. Dobra, cztery sadzonki mamy, ale zaczął znowu deszcz padać. I gówno widać. Wiecie co, wracam na chatę. Ona jest tam, kompas pięknie wskazuje. I zetniemy sobie jednak te drewno, co jest koło mnie, żeby mieć sadzonki z niego jak najwięcej. Posadzimy sobie na tym moim przejściu do pracowni. Nie będzie warsztat, tylko pracownia. Źle to nazwałem w poprzednim odcinku. I zrobimy sobie zejście do tej pracy. Zrobimy sobie las do tej pracowni przy tej dróżce i tam będę ścinał drzewa, zbierał sadzonki, no i z biegiem czasu będę ich mieć więcej. Na razie mam cztery. No i czternaście mążczki kostnej, to nawet za chwilę się tym zajmę. Ej, mieliśmy robić te zejście. <laughs> A my się bawimy już czymś innym. O, tutaj nie może tak mi robić, gościu, bo tu jest dom z drewna. Mnie tutaj nawiedza ciągle ta burza. Cały czas w Minecrafcie leje. Mam brzozówkę? Mam. Dobra, no to zaraz tutaj zrobimy i zetniemy sobie drzewo stąd. I będziemy czekać, jak się to wszystko... Jak te sadzonki spadną, ale myślę, że lasu bym tutaj zrobił jedno drzewo. Pyk. Oświetlił je ładnie naokoło. Chociaż na razie oświetleń nie będę robił. Tu sobie zrobimy brzozówę przy domku. Drugie drzewo. Dobra, nie ruszyło domu, nie ruszyło. Tu sobie zrobimy dom. Okej. Tu sobie zrobimy brzozówę. Ej, lubię taki teren wokół domu mieć. Taki właśnie zalesiony. To ładnie wygląda. Nawet w Minecrafcie. Chociaż przypom- nie zapominajmy, że to jest Minecraft, sześcienny świat. Pyk. O, aż mnie położyło. Dobra. I tu jeszcze mogę dwa drzewa posadzić, czyli brzozówę tu. I dąb tutaj następny. I brzozówę dajmy jeszcze na przykład tutaj. Boję się o ten deszcz, żeby mi domu nie spaliło. A mnie tutaj nawiedza ten deszcz. Ciągle pada na tym świecie. Ciągle i nie mogę tego ogarnąć.
Cały czas leje deszcz. Zbierzmy trochę tego drewna. To będzie szybka akcja, taki szybki stack. Bo ja chcę to tylko naokoło tymi deskami obrobić. No tyle wystarczy. I czekamy to, jak się sadzonki pojawią. Już jest, dwie mamy. Ale to za chwilę tu wrócę, chociaż jest jakaś dąb? Nie ma. Tu jest, ale tak daleko nie. Te dwa jeszcze może zetnę, żeby koło domku one szybko spadną i jak najwięcej sadzonek z nich zdobyć. Żeby wokół tej ścieżki zrobić ładny design. O, sadzonka mi dropła. Musi tak lać. Jeszcze to tak się drze. Ściszmy to na piętnaście, o. Dobra. I co tu z designem jak chcę zrobić? Ja chcę tylko zrobić tak. Widzicie? Kurde, żeby to wyglądało jakoś fajnie. Że tu jednak jest... O. No i tyle mi pasuje, nie? Jeszcze to zniszczymy, tu sobie damy pyk, żeby takie drewniane wejście od zewnątrz to nie wyglądało. W środku nie będę tego wypełniał jakimś fajnym blokiem, bo to ma tak zostać. To jest taka nostalgiczna baza początkowa. No to, to tak fajnie będzie wyglądać. Ok. No i teraz tutaj trzeba zaplanować ścieżkę. Ścieżkę zrobimy na trzy kratki i będzie prowadziła od frontowego wejścia drugiego domu. Chociaż nie, to będzie tylne wejście. Frontowe jest od strony tej wody. To niech będzie tylne wejście, czyli zrobimy sobie do tylnego wejścia taką ścieżkę. Tylko kurde, nie mam żwiru, teraz sobie przypomniałem. Ja tu ładnie robię ścieżkę z cobblestone'a, antezytu i żwiru, ale nie mam żwiru, no to trzeba będzie zrobić cobblestone i antezyt. Okej. Czy to nie jest czasem za szerokie z tej strony? Nie. No pieprzony deszcz. Chyba że teraz ciemność jest, chyba noc idzie, trzeba iść w kimę. Muszę zrobić sobie łóżko w tym nowym domu właśnie, bo tak wiecie, ciągle tu śpię, a w nowym domu nie zrobiłem. Dobra, spoko. Przestało lać. Ładnie nam słońce tam jak wodospad siądzie i pomyślcie sobie taki wschód słońca i tu wodospad. Mm. Ja to widzę, że to będzie piękne. Ale to jest na przyszłe, przyszły, przyszły, przyszłą rozgrywkę. Nie teraz na pewno. Dobra, i skręcamy w stronę domu. Okej. No i mamy taką ścieżkę doprowadzoną. Tu możemy się taki lądu zrobić, żeby tu jakoś to ręce i nogi miało.
Znalazłem spawner tutaj szkieletów i będę mógł fajną zrobić farmę na mączkę kostną. Chociaż nie wiem, czy to się opłaca, czy się bardziej opłaca z tym farmerem, z tym kompostownikiem. Nie wiem. Będę musiał to jakoś wymyśleć. Na razie przewietrzmy chatę, bo wali śledziem. <laughs> Nie no, żartuję. I bierzemy stack cobblestone'a i pięćdziesiąt trzy antezytu. Powinno to wystarczyć. Jak Kamil robi ścieżki? Ustawiasz tak randomowo. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Tak, wiecie, tak. Tak randomowo, żeby to taka była fajna ścieżka zrobiona z dwóch, trzech bloków. Podobnego i struktury, no i podobnego koloru. W sensie może nie tak, źle wytłumaczyłem. Z tego samego rodzaju, na przykład kamieniami na ziemi, no to kamienie. Jakbym tutaj z deskami robił różnymi, no to deskami. A mi się takie dwukolorowe, czy tam dwoje rodzajowe bloki wymieszane randomowo podobają. W szczególności ta ścieżka. Ta ścieżka to ładna jest. Mi się podoba. Dobra, brakło mi kobla, ale antezyt tu damy. No i mamy doprowadzoną ścieżkę i ładnie to wykończyliśmy. Jest git. Słuchajcie, teraz ja wam powiem, co ja będę sam robił. Bez materiałów, ale to wam już zaprezentuję. Słuchajcie. W następnym odcinku, myślę, zobaczycie efekt wykończenia tego zejścia tutaj. Bo drogę doprowadziłem. Tu jest właśnie z żwirem i to fajnie wygląda. I tą tutaj budowlę dokończę. Tu myślę puścić lawę tak na trzy kratki, żeby tak lawa szła i ładnymi schodkami dokończyć. Ale to wszystko dokończę. I zobaczcie dokończony ten zejście i myślę, że zrobię, podciągnę to troszeczkę do przodu i zrobię tutaj już główny okrąg tego mojego pracowni. No, tak myślę. Wrócimy sobie przez moje te przejście. Zajebiste, że mi się tak to siadło, tak mi się to spodobało, że to jest szok. Ładnie to wygląda. Miałem tu troszeczkę pracy. Myślę, że to z około dziesięciu godzin budowałem, kopałem, zbierałem. No troszeczkę było zabawy, ale jak sami widzicie, ładnie to wygląda. I właśnie tam bym podprowadził prosto jeszcze korytarz do metra. Bo tu by prowadził tak bezpośrednio. Bo jesteśmy tam pod wodą, tam gdzie wam pokazywałem w pierwszym odcinku i to byłoby spoko.
A tu zostawiłem takie prześwity, to jest tylko po to, żeby tak wyglądać. Jeszcze mam tu jeden pomysł. Zrobię sobie statywy na zbroję i tam i tu będą statywy na skórzany, żelazny, złoty, diamentowy i ten enderite'owy, no ten nowy blok w endzie, co do, w netherze, co dodali, co można robić z niego zbroję. To będzie trudne, bo będzie dosyć sporo zbierania i sporo pieprzenia się z tym, ale jak wejdziesz do chaty i zobaczysz takie piedestały, to pff, wow, będzie ładnie. No i tu kiedyś będziemy wykańczać ją, jakoś ładnie ozdobić, gdzieś podświetlenia zrobić, lampy wykraftować, no będzie z tym zabawy, no ale to zrobimy sobie, zobaczycie, że będzie ładny świat. Na razie się z wami żegnam, dzięki wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Tak jak sami widzieliście, taka szybka, dosyć łatwa budowla, która jest teraz za mną. Wykończyliśmy sobie to pięknie. Ja z tego jakąś miniaturę zrobię i zrobimy jakiś fajny materiał. Tak więc słuchajcie, jak wam się podoba, zostawcie lajka, subskrypcję na kanale, bo czym więcej lajków, czym więcej subów, tym większa motywacja do działania. Dzięki wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!